Hej, witajcie w kolejnym materiale poświęconym serii Grand Theft Auto. Tym razem zamiast spekulacji na temat nowej odsłony cyklu, przedstawię wam moim zdaniem najciekawsze fakty, czy też jak kto woli ciekawostki na temat G T A. Ja jestem Hubson, zaczynajmy. Pierwsza rozgrzewkowa ciekawostka, która może nie jest jakoś bardzo nieznana i o której myślę, że niektórzy z was mogli już wcześniej słyszeć. Zastanawialiście się, ilu zabitych funkcjonariuszy policji macie na swoim koncie w G T A we wszystkich odsłonach cyklu? Zapewne nie potraficie podać dokładnej liczby, ale jak się domyślam, jest tego dość sporo. Jest to dziwne z uwagi na fakt, że początkowym zamysłem twórców było umiejscowienie bohatera, a zarazem gracza w roli policjanta. Druga ciekawostka jest o tyle interesująca, że nawiązuje do zamachu, jaki miał miejsce jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Mianowicie w G T A trzy parę misji wycięto właśnie przez zamach na World Trade Center, a były to głównie misje od bezdomnego Darkela i misja, w której to naszym zadaniem byłoby wlecenie samolocikiem Dodo prawdopodobnie w jeden z wieżowców w Liberty City. Kolejna ciekawostka wyszła na światło dzienne podobnie jak druga z kodu gry. Mowa tu o imieniu bohatera trzeciej części Rockstara, który rzekomo nazywa się Claude Speed, choć obecnie wiemy, że to nie do końca prawda. Wzięło się to stąd, że początkowo gracz miał sam wpisać imię bohatera G T A trzy, tak jak było to chociażby w pierwszej odsłonie cyklu. Natomiast jeżeli nie mieliśmy zbytnio pomysłu na imię naszego protagonisty, to domyślnym imieniem był Claude i stąd też ludzie zaczęli sobie właśnie to imię przypisywać do tego bohatera. Niko Bellic był wzorowany na jednej z postaci z filmu Za linią wroga, a dokładnie aktora Władimira Maszkowa, który zagrał w filmie postać Saszy. Co więcej, deweloperzy próbowali namówić go do roli Niko, jednakże aktor podziękował za ofertę i odmówił. Rockstar North to wielcy fani filmu Scarface. Miami z lat osiemdziesiątych jest inspirowane legendarnym filmem Briana De Palmy, przez co i G T A Vice City jest wzorowane na tym filmie. Sam bohater Tommy Vercetti, pierwotnie wzorowany na głównym bohaterze tego filmu, ostatecznie został stworzony w oparciu o Raya Liottę. Jeżeli kiedykolwiek wrócicie jeszcze do tytułu Rockstara z dwa tysiące ósmego roku, to chwyćcie w wolnej chwili za stery śmigłowca i lećcie zobaczyć, czyja twarz znajduje się na Statue Wolności, czy też jak kto woli Szczęśliwości. Twórcy zemścili się na Hillary Clinton za jej wypowiedź dotyczącą przemocy w grach. Początkowo twórcy chcieli umieścić ją jako prostytutkę, ale chyba stwierdzili, że to lekka przesada i postanowili w bardziej stonowany sposób pośmiać się z pani Clinton. Pamiętacie może jedną z misji z G T A pięć dotyczącą odholowania samochodów, bodajże jednej z pobocznych misji dla Franklina? Tak naprawdę pojawiła się już w San Andreas, z tym, że nie trafiła na światło dzienne, niemniej jednak została ukryta w kodzie gry, stąd też została w miarę szybko odkryta przez fanatyków zajmujących się takimi rzeczami.
Jeżeli jesteście ciekawi, jakie misje zostały ukryte w G T A San Andreas, to polecam poszukać informacji na ten temat w internecie, ponieważ można znaleźć naprawdę całkiem sporo nieomalże skończonych misji właśnie z tej części G T A, które twórcy jedynie ukryli z różnych powodów, między innymi twierdząc, że niektóre najzwyczajniej nie pasowały do całego klimatu gry. W pięciu ciekawostkach odnośnie Rockstara powiedziałem nieco o tym, że początkowa nazwa w serii nie nosiła nazwy Grand Theft Auto, tylko Race and Chase. Jak sama nazwa wskazuje, miała to być gra wyścigowa, w dodatku w trybie wieloosobowym i z tego, co udało mi się wyszukać, miała być podzielona na kilka trybów. Po testach twórcy stwierdzili, że rozgrywka ma duży potencjał i można wybrać dla produktu ciekawszą drogę rozwoju. Ponadto jeden z trybów, który dzielił nas na policjantów i złodziei, był atrakcyjny tylko dla tych drugich, stąd też w późniejszym czasie nastąpiła zmiana schematu gry, właściwie bardzo podobna do tego, którą znamy do dziś. Rockstar ponownie pracuje nad swoją nową częścią G T A bardzo intensywnie, do tego stopnia, że znów poza małymi przeciekami nic nie trafia na światło dzienne. Nowa odsłona G T A ma być totalną rewolucją serii. Sama ciekawostka dotyczy tego, że twórcy w celu uzyskania realistycznego efektu Stanów Zjednoczonych wypuścili w trasę samochody robiące zdjęcia, mające na celu wprowadzenie totalnej innowacji w świecie gier komputerowych. Sam pod tym się nie podpisuję, jednakże ciekawostka jest niewątpliwie warta uwagi oraz tego, by kopać głębiej i dowiedzieć się o tym projekcie jak najwięcej. No i dziesiątą i zarazem ostatnią ciekawostką jest to, że jeżeli waszym zdaniem G T A to zwykła gierka, w którą gracie, żeby się wyluzować i waszym zdaniem nie jest zbytnio kontrowersyjna, to najlepszym przykładem na to, że co po niektórzy się mylą, jest to, że twórcy zostali już w całej historii pozwani na sumę przekraczającą miliard dolarów. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy znacie jakieś ciekawe fakty odnośnie serii Grand Theft Auto oraz nie zapomnijcie o ocenie materiału. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!